Na naszym rynku. Choć stary motor.
No ale to przecież zajebiście wygląda. Teraz lato się zbliża.
Ale jak tym się jeździ super.
Tak, lato się zbliża, tylko się zapakować.
Całkiem inaczej. No.
Parę rzeczy do kufra.
Ja, ma 4 kufry. Tu z przodu też jest kufer.
No. No, no, no.
Tu z przodu, z tyłu, dwa boczne takie.
No tak.
Ale jak się wygodnie jeździ, jak mięciutko, lekko, bo to ma wspomaganie.
Ale to pana, tak?
Tak, tak.
A kurde, z właścicielem rozmawiam, ale...
No. Mój.
Ile taka maszyna hajsu?
Nowy kosztuje 160.
Koła?
A ten, no, ten 60. Bo to nie jest nowy, to jest 15 roku.
Dla mnie pan się nazywa, ja Mariusz.
Jan.
Jasiu. Powiedz mi, śmigacie dużo? Dużo?
No tak.
Latem?
No, w zeszłym tygodniu byliśmy w Częstochowie.
No, bo tam wiem, że w Karpaczu zlot jest.
Kudowa, Częstochowa to jest... No, a to na wszystkie zloty to zlot w Karpaczu jest pierwszy, czwarty teraz sierpień. Ale w zeszłym roku byliśmy na zlocie w Karpaczu, jak lał deszcz, jak zawsze jest tysiące motorów, to było, ja wiem, może ze 100, 150 to był maks.
No, no, no.
Strasznie. Strasznie było. Był cały...
A na południe Europy pojechałbyś bez problemu.
Pojechałbym.
Tak, na Włochy, Hiszpanię, Grecję.
No nie, myślę, że chyba nie.
Powoli, nie? Nie?
A już, to już żona nie bardzo...
Ale maszyna dałaby radę?
Maszyna dałaby radę, tak.
No, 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 no.
Ja mam jeszcze Kawasaki Choppera 900 z Kudowy.
A skąd jesteś? W Polsce gdzie? Z Kudowy.
No. Nie ma Kudowa Zdrój? Nie, nie, to jest Kudowy, no tak.
Piękna maszyna.
Tubylec.
Ile to pali, powiedz?
I co, nawet się urodziłem w Kudowie.
W Kudowie. No, no.
A wiesz pan, gdzie był, wiesz, gdzie był szpital w Kudowie?
Nie, nie.
No. Tam, gdzie teraz jest Biuro Parku Narodowego.
No, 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 no,
Tam był szpital. Ostatni rok 56 i tam się urodziłem.
no. A powiedz mi, jak najfajniejszą przygodę tym przeżyłeś. Jakąś dupę po drodze wyrwałeś? Na pewno! <laughs>
<laughs> Nie, to tam jest różnie, no. Bo to tak jak się jedzie na zloty, o tak jak teraz, no.
A najdalej to gdzie byłeś?
No to w Częstochowa.
Często.
Częstochowa.